Siemka, dzisiaj nagrywamy grę dla dzieci z Domyszem, który powinien się teraz przywitać, ale ma downa i wyłączył mikrofon. Dobra, więc nagram chyba z 3 gierki dla was na arenie, bo nic nie graliśmy, nie gramy w to od długiego dość czasu. Ja tylko mam ten level, bo kilka razy sobie wlazłem na gierkę i zagrałem, ale tak to nam się nie chciało w sumie, bo ta gra się stoczyła w dół. Jakby to powiedzieć, no nie chce nam się w to i są fajne inne gry, więc no, ale postanowiliśmy, że wrócimy, bo w sumie no dużo hajsu na to wydaliśmy. <laughs> Wspomnienia, po co to komu? Nie no, ale jestem.
Jesteś?
Fajnie, że mi przerywasz w połowie zdania, jak się przywitam z moimi widzami, których nie mam. <laughs> Dobra, pokczam. Lecimy z tym gównem. Gdzie lecimy?
Chłopie, mnie się nie wczytało.
Mnie też nie wczytało. Myślisz, że nie wczytało, gościu? Ciekawe, ile będę miał pingu, nie?
Myślisz, że ja ogarniam miejscówki? Nie, czekaj, jak się wybiera? O.
Staffel Dance. O nie, czekaj, ja nie mogę tego Never Gonna Give You Up, bo mi zbanują za tego. Prawa autorskie. <laughs> Już miałem pismo o prawo autorskie, bo grałem w FIFA i zapomniałem wyłączyć muzyczki. No bo nie, dawaj gdzieś indziej, bo to będzie padaka. Nie przeżyję. Dawaj Gaję. Dawaj Gaję.
O, ta.
Gaję zauważyłem, że mało spadł.
Ale ta gra jest niefajna jednak.
Prowadzili. Nie no, nie jest fajna.
Jednak to nie jest to, co kiedyś.
To nie jest to samo. Ty leci ktoś, bo jestem dość tak nisko.
Ja lecę na ten domek, nie?
Ty, ale wiesz co mi się podoba?
Ten pierwszy.
Że jest śnieg. I mi się to kojarzy z wiesz jaką miejscówką? Ja już zapomniałem, jak się nazywa, dlatego się pytam tobie. Obok...
A jaki sezon?
Siódmy, co dodali wtedy. Taki na dole był ten.
A, no to ten, z... Ty pan.
To ja jestem, na wózku.
A nie, dobra. A to Max.
Zapomniałem, że samochody, nie? Jeżdżą. Mam paliwo tutaj 52. Możemy lecieć. Chodź. Dawaj. Tylko nie! Nie! Drake! Wypieprzaj mi z tym prawo autorskie, gościu. Drake'a mi włączył chłop w radiu. Do widzenia. Poszło.
Co się stało? Dobra.
Pewnie wylazłeś z auta. Czekaj, muszę mieć jakąś lepszą pompę. Serio, ja tylko z dwa razy może jeździłem tymi samochodami? Oni są już...
Dobra.
Ej, a nie marnuj paliwa, nie? Bo paliwo marnuję. Ja pier... Ej, goście, goście, goście! Naprzeciwko! Naprzeciwko goście. Wychodź, wychodź. Dojazd, dojazd. Mamy gości. Oni ogarniają. Ten jeden gościu nie wiem, co on robi. Dostał takiej serię, taką bułę dostał.
Nie, nie!
Chłopie, on nie wie, co się dzieje. Spadł. On mi wiertarkę ma! Ale dostałem! Ty jestem w dupie.
Powalony!
Jeszcze jeden. Tamten miał loła. Dobra, robię go. Nie wiem, co się dzieje, szczerze. Nie wiem, ile mam maców nawet. Ja mam mało. Ma wiertarkę, tylko to używa. Gdzie on jest? Tu. Nie no, gdzie on jest? Tu. Walimy go. Gdzie on jest? Co ona dowala? Ja mam downa, nie mogę go trafić. Weź mi pomóż.
Dobra.
S. O, dobra.
Wiesz co? Wiesz, jak on dostał ode mnie bułę? 15 poziom wiem. On dostał ode mnie taką bułę. Ej, ktoś strzela ze snajpy. Skąd, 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 skąd?
Gdzieś z N, N, E.
Widzę go. W sensie nie widzę, ale widzę na znaczniku.
Nie.
Ej, jeszcze plecy!
Nie, z W, z W, z W, z W.
Jeszcze plecy! Chodź na ten high ground. Z W? A możliwe, że z W. Ale z N też strzelał. Z NW chyba. A widzę go. Tam jest. Pa, jaką bułę mu daję.
Patrz, no słyszysz ten dźwięk?
No widzę. Koniec tego. To ci goście do nas przyszli.
Dobra, chodź na gasnące, chodź na gasnące, chodź na gasnące.
Ej, uważaj, on jest na 320.
Jednak nie.
Siedzi ze snajpą. Celowany. Walę mu bułę.
RPG.
Dostał, leży. Jest tam najlepszym snajperem świata. Z tego, że ten.
Gdzie?
Dojeżdżamy ich, dojeżdżamy, weź tam strzelaj.
Gdzie oni są?
No tu, strzelaj do nich. Strzelaj cały czas, presuj ich. Ale z normalnej broni.
W ryj. Znaczy nie w ryj. Dostałem snajpę z E, N, E, nie?
Dobra, ale strzelaj do nich, bo ja zaraz wbiję, a oni będą uleczeni. Dostał, leży, dobra, nice. Zgwałcony. Ej, jeszcze jeden!
Chłopie, ja dostaję snajpy.
Ej, ja go dobiłem! Chodź tu do mnie, bo ja tu jeszcze mam jednego.
No tak, idę, tylko że ja dostaję snajpy od tego, od N, nie?
On nie wie, co się dzieje. Gdzie on? Dobra, ja nie wiem, co się dzieje, nie? Nie umiem budować nawet.
Strzelają do mnie.
Dobra, on nie wie, co się dzieje. Ten gościu jest bambikiem jakimś totalnym. On nie wie, co się dzieje. On jest na ciebie. Na tobie. Weź go zabij.
S.
Ja nie mogę trafić w ogóle. No nie wiem, co się dzieje ze mną.
O chłopie, biorę RPG.
Weź go. Ktoś jeszcze strzelał, nie? Z boku, bo ja widziałem.
No, z E, z E.
Dobra. Weź tego, jak chcesz.
Gdzie to jest?
Za tobą. To jest akacz nowy jakiś. Ej, goście!
A, to jest stary akacz.
Gościu, choinkowiec, choinkowiec.
To jest stary.
Ty weź mi otwórz, zobacz, robimy to.
Gdzie?
Otwórz mi, otwórz mi. Otwórz mi.
3, 2, 1.
Czekaj, nie to okno. Brawo. Brawo, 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 brawo. Ono...
Nie dadzą się podnieść.
No nie dadzą. Cofnij, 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 cofnij.
Zabuduj. Schody, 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 schody.
W dupę ze schodami. Walę bomby. Chodź tu. Chodź tu, ty. Nie no.
Buduj jeszcze.
W dupę!
<laughs> Dobra, strzelaj się.
Palwroty. Robię ich.
Dobijam, ja dobijam. Ale to jest bambus, to jest bambus.
Nie domyślam się.
To jest bambus.
Nie mam przeładowane. To jest moje?
Ale to trzeba się... To twoje są.
To jest moje.
A on wyszedł.
Co on odwala? Jest psychiczny.
O, moje te, moje nejdy. Skoczył ci.
Czy on jest w moim boksie?
Nie, obok. Obok.
Biorę ci P90.
Plecy.
Oj, oj, oj. Dobra, leży.
Dobrze.
Ale padaka. Nie wiem, gdzie on ma kolegę, nie? Tak totalnie jakby.
Dobra, bierzesz kartę i weź mi MK i idź tam.
Dobra, czekaj. A gdzie on ma kolegę? On nie ma kolegi.
A, do ciebie chyba, nie? Idź w to miejsce, gdzie zaznaczyłem, jak chcesz mnie podnieść.
Coś słyszałem. Rzuć to! Czemu on tego nie rzucił?
Sa.
Jaka padaka.
Weź zamiast tego, zamiast snajpy MK.
Gówno ci wezmę.
Dobra.
Wiesz co? Jestem w dupie.
Tam jest automat.
Gdzie on? On tu gdzieś był przecież ten choinkowiec.
No to...
Słyszę go.
Uważaj!
Walę ci bombę.
On nawet nie ogarnia, co się dzieje.
Ale jestem dobry! Walę ci bombę. Gościu, strzał w oko. Nie no, klatkę piersiową mu walłem. Jestem potężny. I ile mam maców, gościu, wszystko po 500. Dobra, jestem najlepszy w tę grę.
Weź mnie podnieść.
A gdzie on cię podnieść?
No tam, gdzie zaznaczyłem niebieskim znacznikiem, szybko.
Dobra. Ja cię nie słyszałem przez cały czas. Tu będą goście, już ich widzę.
O, typy, typy. Podejdź trochę bliżej.
Wiesz co, gówno widzę przez tą trawę. On siedzi za tym ja pieprzę, ty bambusie jeden.
Nie.
Wchodzę na kamień, mu walę, gościu. Walę mu z kamienia. Gdzie on jest? Co oni robią?
Idź mnie podnieść. Idź mnie podnieść, oni poszli.
W dupę z tobą, gościu. Widzę ich przecież tutaj są.
Uważaj. Tu jest.
Ulala. Krzak się będzie ruszał, to będę w dupie.
A ty masz karnet kupiony?
Nie mam kupionego. Od dwóch sezonów nie mam kupionego.
No ja nie mam od...
Po co hajs będę tracił? Oni tu będą jeszcze?
Dobra, idź mnie spróbuj podnieść. Oni są w domku.
Spróbuj. Jeśli zginę przez ciebie, to ja ci walę bombę na ryj. Ale w real life'ie.
Buduj plecy, buduj plecy.
To znaczy w grze komputerowej. Że nie dostał banicji. Weź mnie nie stresuj teraz. Odradzam ci i spieprzamy stąd w cholerę. Uciekaj, uciekaj. W stronę strefy nawet. Uciekaj w stronę strefy. Tu chodź do tych budynków, może tu będzie jakiś free loot. 16 level.
O!
Oj, już jest!
A!
Tak jest! A, a, a. Tak jest! Tak jest!
Dobra, mam jakiś lucik.
Trucie, trucie. Weź to gówno. Ej, chcesz coś? Tu masz jakiś akacz.
No.
Tu masz pompę. Weź to. O, w dupę jeża, ale bym dostał srakę.
O cholera.
Weź to, weź zabuduj, oni są na górce, gościu, co ty robisz?
Dobra, zawijam do strefy.
Uciekamy stąd. Nie trafią nas, są za słabi. O, unik. Dobra. O, ale bym dostał, dobrze skoczyłem. Jestem najlepszy. Dobra, ja mu walę bułę zaraz.
Nie.
Czemu nie trafiłem?
Ej, maców nie mam. Przypał.
Ja ci dam zaraz. Tylko weź mi pilnuj.
Dobra, jestem martwy. Jestem martwy.
Chodź tu, masz, chodź.
Zabuduj mnie, zabuduj mnie. Dobra.
No masz. 200. Dam ci połowę, jeśli ty zmarnujesz, to jesteś gównem.
Daj mi jakieś macy, cokolwiek.
No już zdałem ci, masz jeszcze ten.
Tfu, amunicja.
A, nie teraz, nie teraz, nie teraz, a. Dobra. Walimy mu, ej, weź to. Buduj. Ja pierwsze, to są spoceńce jakieś.
No.
Walę mu bombę. A! Potężny jest, potężny jest, uważaj na niego, on jest potężny. Mówiłem, że jest potężny.
No jakiś spoceniec. Widziałeś, jak on lewituje?
W sensie to nie jest spoceniec, my jesteśmy gównem po prostu już w tej grze.
Jest.
Trudno. Szóste miejsce na YouTube'a. Tak jest. <laughs> Boże, ale nie. Tragedia. Dobra, zawijam do następnej gry. Lećmy na Gaję i wygrajmy gierkę. Albo gdzieś indziej nawet.
A gdzie są gaje? Dobra, lecimy.
Tu? <laughs> Zapomniałeś?
W sensie, patrzyłem się na coś.
Aha.
Lecą goście. I to dość dużo gości, i o co chodzi? Z dwa teamy?
Chcesz, to możemy lecieć tutaj na ten, na...
Lećmy na lewą.
O.
Nie no, nie, nie, nie. Na lewą?
Nie, ja nie dolecę. Ja tutaj lecę.
No to na prawą.
Chyba nie dolecę.
No też mi nie doleciał. Bym doleciał na ten najmniejszy chyba.
Dobra, chodź na lewo, chodź na lewo, bo tam typy lecą, nie?
O, zajebiście, zajebiście.
Chodź na lewo, chodź na lewo, to ja, popatrz się, popatrz.
Weź sobie tą broń. Weź, a nie, to jest odbijać.
Nie jest broń.
Zajebiście. Dobra, pompa.
Ej, ktoś biega tutaj.
To ja biegam, albo NPC.
Na pewno nie ty, to NPC.
Jest gościu, jest gościu na prawo. Chodź do mnie. Walę mu bomby.
Czekaj, bo ja muszę sobie potkę wypić.
Czy to jest NPC? Nie, to jest NPC. Oj, dobra, tam jest 50, ja po nią polecę. Uważaj, bo zaraz z drugiej strony będą leźli. Już idą. Dawaj na dach.
Dobra.
A nie, to są te...
Czekaj, bo ja...
Są boty, to są boty. Są boty, strzelaj do nich.
Dobra, gdzie on jest?
Jezus, jakaś muzyczka mi się włączyła, gówno słyszę. Na mnie. Bo te boty zaczęły strzelać. Jak powalone.
Dobra, idę do ciebie.
A ja widzę tego gościa. Pana to. O, przesunął się akurat. Gdzie on jest?
Jestem u ciebie.
On, ej, czekaj, mam gościa. Ja go zaraz strzelę. No, mam downa. Strzelam do gościa, on nie wie, co się dzieje. Czemu się nie buduje? Gdzie on jest? Zniknął. Znikł. Boże. Gdzieś tu siedzi.
Kurde, to jest tak klimat Red Dead Redemption.
Tu był gościu. Tu był gościu. Można zagrać online, jak kupisz PS Plusa. To też bym nagrał.
No dopiero jak kupię.
Chętnie. Ej, idą. Pod nami są, pod nami są.
Gdzie?
Bo słyszę, tu jest.
A gdzie dokładnie?
Tu.
No ja mogę zeskoczyć na dół.
Widzę go, widzę go, widzę go. Tu jest za tą ścianą. Dobra, gościu, ja ci robię podjazd.
Dobra, ja go od boku wezmę.
Dobra, walę mu gonga. Nie wiem, co on robi.
Uważaj.
Gdzie on jest?
Bije. Leży.
Nice. Weź go dobij. On się z botami nawalał przed chwilą.
Weź nie, przeszukaj, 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 przeszukaj.
No wiem, wiem. Dobra, dobiję go. No, zajebiście. Se spadłem. Tu masz dobre bronie nawet. John Wicka tu masz nawet chyba. A idzie gościu, dojeżdża.
O Jezu. Wściekły typ.
A nie, co on robi? Gdzie on jest? Ja go nie widzę. Bo mu walnął bomby teraz. Gdzie on siedzi? Ty, ta strzałka mi się zbugowała.
Imo tutaj? O cholera, spadłem.
Gdzie on jest? Gdzieś mnie zablokował.
Przez przypadek spadłem, bo miałem laga, nie?
Gościu, co ty robisz?
Ja wypiję 50 i zaraz ci pomogę.
Dobra, idzie. Czekaj, zaraz mu walnę bombę.
Poczekaj, nie strzelaj się, nie strzelaj się, nie strzelaj się.
No wiem, nie strzelam się, nie jestem głupi, ale gdzie on siedzi?
Dobra, wypiłem.
On się buduje. On się na dole buduje.
Ja schodzę.
Przejąłem jedno.
Jest tutaj, jest tutaj.
A gdzie on jest? Na którym? On jest tu.
Dawaj, ja strzelam, a ty buduj.
Mam ścianę.
No, zbugowałem się w wodzie i mi skoczył w wodzie i nie mogłem nią strzelić dobrze. Dokładnie.
Ale patrz, nie spinamy się, że ja ci dobiłem go, nie? Bo ci dobiłem.
No nie, bo ja bym zdechł przecież.
To jest, kurde...
Tylko szkoda, bo wiesz co, akurat szkoda z tym, bo mało HP mam.
HP masz, no.
No.
Ale gdzieś bandaże są, o.
No ja mam, ja już użyłam nawet. Się leczę teraz.
Ja idę po furę.
A ile ma, sprawdź ile ma paliwa.
Gdzie to jest paliwo? Gdzie to jest paliwo? A gdzie to jest paliwo?
Tam było, przedtem jak znalazłem. Mam nadzieję, że nagrywam to. Ile ma procent paliwa?
Dobra, ma prawie full.
Ile?
Ale ja prowadzę, ja prowadzę.
On prawie full ma, dobra. No to dobra, weź se prowadź pan na to tam. Leć gdzieś na górkę albo coś. Tu masz stację w ogóle zaznaczoną, nie wiem czy widzisz.
Czekaj, fotki wezmę.
Dobra. Chłop robi... Chłop co robi za tańce. Auto jest zaparkowane na tym pana to. Oponę mu zablokowali, elo. Chodź tutaj. Zbiera pan punkty?
Siadaj.
Czekaj, zbiera pan punkty czy nie zbiera pan punktów?
Nie.
Ja pierwsze zbugowałeś mnie, człowieku. Nie zbiera pan punktów? Gościu!
Siadaj.
No nie mogę, no stój. Dobra, gościu, pal gumę. Biorę tędy.
Aha, czekaj.
<laughs> Daj, zatankuję. Leję ci na maskę? Dobra, gościu, tu cię podpalę. Teraz jakiś gościu ze snajpy powinien trafić.
Siadaj, siadaj, siadaj.
Dobra, lecimy. Dawaj. Masz paliwo jeszcze?
Gdzie?
Ile masz paliwo?
Pan w połowę, gdzie idziemy?
Ej, no stój! Ja chcę zobaczyć, ile masz paliwo.
Gdzie idziemy?
No, zrzuto.
Który?
No tam na jeziorko. Ty, bo gonga bym dostał z prawej. No, na jeziorko! Czego nie rozumiesz? Na jeziorko. Jeziorko jest na prawej stronie. To masz haj, to jeszcze we mnie wjechał. Dalej. Jedź. No goście zaraz do nas będą walić, przecież to na całej mapie słychać. Dobra, trolujesz, trolujesz, trolujesz.
Nie, <laughs> gdzie jest jezioro?
Idę do taksówki, biorę taksówkę. Ja pieprzę, jeszcze mnie chłop wywalił. Myślałem, że obrażenia dostanę.
Siadaj, ja nie wiedziałem, gdzie jest jezioro. Skrzynka tu jest.
Ej, weźmy się tu zbudujmy. Zbudujmy się tutaj w środku. Ej, wziąć tą pompę? Chociaż nie, bo ja misuję pompy. To wolę sobie na kilka strzałów ją wziąć. AMK wezmę. O dobra, no to ty weź.
Nie no, ja mam.
No otworzyłeś w sumie.
Wiesz, wyrzuciłem siemkę.
Czekaj. O, uciekaj! Uciekaj!
O!
<laughs>
Straciłem przez siebie dwa kewa.
Ej, co ja się palę? Ja się palę, ja się palę! Uciekaj, uciekaj! Ty, ja się spaliłem trochę.
No normalnie... Ej, to jest 50.
Patrz, jaką bazę zbudowałem. Tak jak w sezonie drugim.
Ej, harnasie są! Trzeba było mówić, ty zbudowałeś.
No. No, patrz. Zobacz na górę, gościu, ty jakieś bunkry robisz, jak szczurka na łobę się kryjesz.
No i w dupę.
A ty co?
No i w dupę.
No i dupa. <laughs> Strefa, poszła.
<laughs>
Ja będę patrzył, czy ci goście idą z tamtej strony. Dobra.
Dobra, chodź do strefy.
Podszedł. Dobra.
To ja mam mało maców. Dopiero teraz. Ile masz maców?
400, 250.
Ja mam 160, 148, 350 prawie.
Dobra, wystarczy ci.
<laughs> I tak nie budujemy. Ty, tu się walą, pa. Trzech najlepszych.
Cyk.
Ty, tu jest gościu. Patrz, jak mu walnę zaraz. Niech on stanie w miejscu tylko.
Zesrał się.
Patrz, ja to robię. Zaraz to zrobię. Dwóch gości tu jest. A ile... Aha, tu są... Nie strzelaj, po co strzelasz? Moja kryjówka została wykryta.
A to dla beki.
Walę mu bombę. No, ale strzeliłem.
Powiedzieć.
Ej, mam pomysł. Wmieść się z niego. Wmieść się w niego.
A?
Wmieść się w niego. Przez ten.
On do mnie celuje.
I edytuj to. Gdzie on jest?
Dobra. Jak cię... Dobra, to ty się patrz, jak on się będzie wychylać.
Czekaj, ale ja nie mogę. Ja nie mogę, bo go nie widzę.
Jak on się...
Bo mi te cegły przeszkadzają. Czekaj. No teraz otwórz.
Typy, typy, typy!
Dojeżdżają nas. No dupa, no. Miałeś otworzyć. Co ty robisz? Trolujesz gierkę.
Typy nas zraszowałem. Kurde. Przypał.
Dobra.
<laughs>
Chłopie, strollowałeś mnie. Niszcz tego, po co to niszczysz? Mam odbijacza, mogę uciec.
Wiesz co?
Trzy odbijacze mam.
Ty w sumie.
Evacuation?
Chodź tutaj. Chodź tutaj.
Evacuation, chodź.
Gdzie ty jesteś?
Chodź, schody. Jestem na dole.
Nie widzę cię.
Co myślisz?
Aha. <laughs>
Siedzę na maksa na dole jestem.
Siema.
Siema. Ej, musimy spieprzać.
Dobra. Robimy ucieczkę.
Ej, może oni się... Dobra, czekaj, na kucaka, na kucaka, na kucaka.
Nie w tą stronę.
Mogą być upośledzeni dla niesłyszących.
Dobra, dawaj. No.
Dobra, uciekaj. Elo? Podropa.
Elo? Ale daleko polecieliśmy, nie? O cholera.
Oj, oj, strzelają. O, w dupę jeża. Dobra, weź tego dropa szybko. Aha, nie wziąłem go, zabudowałem go, weź go.
Tego nie było w planie.
Dobra, weź go, 50. Kolejna.
O.
Ej, nie wziąłem. Dobra, chodź, strefa idzie.
Strefa.
Dobra. Ty mnie trolujesz? Już myślałem, że mnie zabudujesz. Ty, oni tu są. O Jezus. Tam siedzą goście. Na tym. Dawaj plecy im robimy. Będzie beka. Wal mu bombę w oko. No nie no, akurat głowę odchylił.
Dobra, wchodzimy do strefy i się zabudujemy.
No, tutaj dawaj. Ty, on dojeżdża nas. On jest psychiczny jakiś chyba. Co on odwala? Ja nie mam macu zaraz. Przez ciebie, bo mi mówiłeś, że mam dużo.
Ja też mam mało.
<laughs> Wali mi bomby. Co za porąb baniec. Gdzie on jest? On siedzi tu. On jest głupi. On jest bardzo głupi.
Wiem tyle, że... O, mamy strefę pod siebie.
Wiem tyle, że nic, wiem, że nic nie wiem, gościu.
Ej, mamy strefę pod siebie, idziemy na samą górę i rzucamy tego,
Mamy za siebie, mamy za siebie. Dobra, jest pokczam, tylko że nie mam macu. Możemy zaczekać. Ej, w tym będzie.
Ja mam 8...
W tym będzie na stówę.
Ja mam 8 launchpadów tych, no.
Czekaj, robię. No wiem, o co ci chodzi.
Siema.
Gdzie on siedzi? On się buduje tam. Jest dwóch chyba. Tam widzisz? Na 330.
O, jakie fast edity.
Tam.
Tutaj?
Nie wychylę się, bo dostaniesz bombę.
Nie ma gościa w krzaku, bo auto mi załapał.
Ej, bo jeszcze dwóch typów.
No mówię, oni gdzieś kampią. Oni siedzą w tych boksie prawdopodobnie. Nie, są na prawo, na prawo. Dojeżdżają tamtych.
Dobra, chodź tutaj. Chodź tutaj.
Oni ich dojeżdżają.
Rozbudujemy się do góry. Chodź, chodź, chodź.
Czekaj, presujmy ich, presujmy ich, presujmy ich.
Chodź.
Niech tu idą.
Nie.
Presujmy ich. A oni... Jeden zginął chyba. Jezus, te ryby są takie głupie. W tej grze komputerowej.
Dostał po kewie, po kewie, po kewie raz.
Gdzie on jest? Ej, co ten gościu robi? Ej, dobra, on dostał.
Dostał, dostał.
Walimy ich.
Bardzo low, bardzo low, bardzo low.
Dobra, nice. Jeszcze jeden. On tam się... Nie, dwóch. On odbił się. Ale on się odbił. Stary, on się odbił. Uciekam. Walę bomby z tyłu. Nie wiem, co się dzieje. Będę miał dojazd zaraz. Zablokuję go.
Kurde.
Blokuję tego gościa. Ale to mi nic nie da.
Jeden jest w strefie.
Jeden w strefie, ale mi to nic nie da, bo ja zaraz zginę.
Ale dupa.
Nie wiem, co się dzieje, tak szczerze. Mam high ground.
Nie mogę trafić, trafiłem go raz za 100 chyba.
A nie mam HP, zaraz zginę, bo się zablokowałem w pieprzonym drzewie. Ale stresik. Gdzie on jest?
Ale to są...
A nie mam maców.
Spadł.
Pokczam, pokczam. Myśmy mógł z jednego zabić chociaż.
Weź się zedytuj dół. Ale on dostał trochę. O, powalony, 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 powalony.
Nie gadaj. Co jest?
Powaliłem go.
Ale w burzy.
Masz launchpada? Dobra. Jest dobrze!
Piąteczka dla nikogo.
Pierwszy win, kurde.
Dobra, jest. To leci na YouTube'a. Dam tutaj Drake'a.
Pierwszy win.
Tak jest. Tak jest. Pierwszy win od nie wiem ile. Po prostu. Jeszcze na arenie.
Od sierpnia.
Od sierpnia. Razem z tobą to od sierpnia. Bo my nie graliśmy w tą grę śmieszną. Ja pieprzę, ale nie no.
No.
Podleci, podleci. A to nie jest ta sama forma. Ja walę. Dobra, pokcząp.